Bo protestujemy, protestujemy przeciwko nieposzanowaniu praw zwierząt. Zachęcamy do przyłączenia się, do włączenia się do akcji. Można na chwilę przykuć się razem z nami, zaprotestować, poczuć to, co czuje pies przykuty do łańcucha. Protestujemy, edukujemy dzisiaj również. Nie wszyscy wiedzą, że pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku weszła w życie nowelizacja ustawy, e, nowelizacja ustawy o ochronie zwierząt. Nowelizacja ta reguluje, w jaki sposób zwierzęta, w jakich warunkach powinny być trzymane na uwięzi. Szanowni Państwo, to są trzy metry. Łańcuch powinien mieć minimum trzy metry. Pies musi być z niego spuszczany na dwanaście godzin na dobę. Powiedzmy sobie szczerze, to jest martwe prawo. Dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj, dlatego protestujemy, dlatego zachęcamy do włączenia się do akcji. Powiedzmy nie.
To jest zdecydowanie duży problem, to jest swego rodzaju tradycja po prostu polska, tak jak zarzynanie karpia na Boże Narodzenie. Myślę, że można porównać, to jest coś, co się zawsze działo, robiło i tak do tego się podchodzi właśnie nadal na wsi. Także próbujemy rozmawiać, próbujemy edukować. Czasami tak naprawdę wystarczy rozmowa, bo często jest tak, że starsi ludzie, starsi państwo trzymający zwierzaki na łańcuchu po prostu nawet nie wiedzą, że nie wolno. Nie wiedzą, wystarczy czasem porozmawiać i, i te warunki zmienią. No natomiast jeżeli argumenty nie trafiają, wtedy no, można też zastosować karę, mandat porządkowy. Także mamy różne, różne możliwości podjęcia akcji, czynności, natomiast no, niestety na wsiach nadal niewiele się zmienia.
Zachęcamy, zachęcamy psiaki do wsparcia akcji. Protestujemy przeciwko trzymaniu psów na łańcuchach.
No wie pan, wygodne to na pewno nie jest, ani przyjemne. Siedzę tu dosyć krótko, a jednak łańcuch swoje waży. Czuję już, że boli mnie kark, wbija mi się w szyję. Więc no, co dopiero, gdy jest to jednak mały pies, który czasem na tym łańcuchu wisi. Więc no, jest to cierpienie dla takiego psa, który, który całe swoje życie spędza.
Egzekwujmy prawo, zgłaszajmy, reagujmy, gdy widzimy e, tego typu e, okrucieństwo w stosunku do zwierząt. Zachęcamy, edukujemy. Proszę Państwa, to nie jest donosicielstwo. Jeżeli widzicie, że zwierzak cierpi, jeżeli widzicie, że wisi na łańcuchu dwadzieścia cztery godziny na dobę, na krótkim dwumetrowym łańcuchu, to jest przestępstwo, to jest coś, co należy zgłaszać. Także dzisiaj zachęcamy, nie bądźmy obojętni, nie bądźmy obojętni na cierpienie zwierząt. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, proszę Państwa, rok dwa tysiące trzynasty. Proszę popatrzeć na te zdjęcia, proszę zobaczyć, w jakich warunkach zwierzęta są trzymane w Polsce.
Proszę wierzyć, to nie jest daleko od Poznania. Mamy na zdjęciach zdjęcia z interwencji, na które jeździmy przynajmniej raz w tygodniu. Jeździmy do psów łańcuchowych. Proszę zobaczyć, proszę zerknąć na zdjęcia, w jakich warunkach psy są trzymane w Polsce.
Taka forma kontrowersyjna, czyli próbujemy przykuć ludzką uwagę, przykuwając się sami do tych bud. Dajemy też ludziom możliwość poczucia przez dwie godziny tego, co czuje zwierzak przez całe swoje życie, czyli izolacja, brak możliwości ruchu, brak możliwości wzięcia rozbiegu chociażby, podejścia, powąchania, coś, co jest w naturze psiej, czyli podejść do kwiatka, powąchać, do człowieka. Taki zwierzak jest izolowany, budzi się w nim agresja, także dzisiaj mamy możliwość poczuć to tylko przez dwie godziny, ale jest to taki swego rodzaju też test dla wolontariuszy, bo byliśmy ciekawi, czy dziś będzie padało, czy ludzie przyjdą. Tak naprawdę pies na łańcuchu nie ma wyboru pogody, siedzi na nim niezależnie od deszczu, od wiatru, od śniegu. Także dzisiaj właśnie przechodnie mają możliwość przypięcia się do budy i również poczucia tego samego.